Byliście zespołem, który chyba najbardziej z wszystkich zespołów lat 80. miał pod górkę. Mówię tu o tych takich perturbacjach właśnie składowych.
Ja myślę, że to nie tak, że to pod górkę, jeżeli pod górkę, to zupełnie z innej przyczyny, natomiast sytuacje składowe wynikały z różnych przyczyn. Najczęstsze zmiany personalne polegały, czy były spowodowane tym, że no, ludzie się po prostu nie sprawdzali, niektórzy nie chcieli, niektórym się nie podobało i to była taka główna przyczyna. Poza tym to, że no, jeżeli mogę mówić w swoim imieniu, to, że chciałem, żeby ten zespół był najlepszym zespołem, jeżeli nie na świecie, to w Polsce. No i kryteria, które jakby były założone, no nie wszyscy te kryteria spełniali, dlatego tyle zmian.
Chyba trochę, po części ci się udało. Turbo powstało w 80 roku. To był taki czas akurat mojej młodości, kiedy nie mieliśmy internetu, nie mieliśmy satelit i różnych innych gadżetów typu telefony komórkowe. Kontakt ze światem zewnętrznym, jakieś wiadomości, przesłanie, to też była wasza rola. Z tych zespołów niewiele zostało. Jest Perfekt, jest Turbo, Lombard.
Kapel jest. Wejder też nie jest dużo młodszy, tam parę lat zaledwie nas dzieli. Także trochę tych kapel jest, natomiast no, z tego całego wysypu zespołów w latach 80. rzeczywiście no tak 95% no nie ma, ale to jest, myślę, normalna kolej rzeczy. To nie ma się co dziwić, że nie ma, bo z tych kapel, które teraz grają, też za 20-30 lat zostanie kilka tylko. Także całkiem naturalna kolej rzeczy.
Wiesz, ja mam na to taką trochę inną teorię, może zbyt zwariowaną, ale wydaje mi się, że widocznie, wiesz, nie wszyscy ludzie mieli być rzeczywiście tymi muzykami do końca, ponieważ jeżeli ktoś ma być muzykiem, to on będzie do końca życia tym muzykiem i nic go nie jest w stanie jakby wiesz, no, sprowadzić do parteru, zniszczyć, zniwelować, czy warunki takie, czy takie. Nie ma takiej opcji. Jeżeli ktoś ma być naprawdę tym muzykiem, to będzie bez względu na wszystko i być może, że niektórym zabrakło siły, ale to jest moja.
Ale to nie przeczy temu, co ja mówię. To nie przeczy wcale temu, co ja mówię.
Nie, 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 ale ja zapowiedziałem, że to jest moja.
Tak.
To jest moja wizja tego, znaczy odpowiedzi na to pytanie.
A zdawaliście sobie wtedy sprawę z tego, że faktycznie... A nie wiesz, o co chciałam zapytać.
Daj jej szansę.
Że faktycznie te grupy mają naprawdę poważne zadanie, bo ciąży na nich rola, żeby to przesłanie przekazać. Nauczyli nas regułek i dat, wbijali nam mądrości do łba. 30, ile ma ten utwór?
Dokładnie 32 lata. Ale odpowiedziałem na pytanie i odpowiedziałem, nie mieliśmy wtedy zielonego pojęcia.
Ale ja powiem tobie szczerze, że moim zdaniem w ogóle to jak ja słyszę, że wiesz, zespoły walczyły z systemem, to tak troszkę traktuję to z przymrużeniem oka, ponieważ naprawdę muzyka sama w sobie nie ma jakiegoś takiego, wiesz, przesłania mesjanistycznego.
To po co powstały te słowa, że dorosłe dzieci mają żal? I jakie one mają dzisiaj znaczenie?
Ja chciałbym tylko powiedzieć, że zespoły nie powstają na zasadzie burzymy świat, musimy przekaz dawać czy coś. To się staje mimochodem, ponieważ robiąc jakąś sztukę, starasz się, żeby też i słowa miały jakiś sens w tym momencie, wiesz? Ale na pewno nie ma czegoś takiego, że wiesz, zespół powstaje i słuchajcie, Obalamy system, dajemy, wiesz, może tacy artyści jak, wiesz, Kaczmarski czy coś takiego, no tak, to rzeczywiście, ale to jest
Może ci punkowi też tam tacy z lat 80.
punkowe kapele, tak, może więcej w tym rzeczywiście buntu było, dlatego, ale wiesz co, my, tak jak Wojtek powiedział, jak robiliśmy, wiesz, na przykład Czy dorosłe dzieci, czy jakieś inne tam piosenki, na pierwszym miejscu zawsze była muzyka.
Muzyka, tak.
A żeby ta muzyka miała też dobre ubranko, nie tylko, wiesz, to ciało, to tym ubrankiem były słowa, które nam robił świętej pamięci Sobczak. Piękne słowa w wielu piosenkach, których ludzie nawet dzisiaj już nie znają, bo przecież napisał mnóstwo dla nas piosenek. Te dorosłe dzieci akurat tak.
No dwie płyty. Dwie płyty plus wszystkie nagrania jeszcze sprzed płyt.
Wiesz, że te dorosłe dzieci akurat tak się przebiły, no to jest ewidentnie moim zdaniem kwestia przede wszystkim tekstu, ponieważ sama muzyka nie jest taka szczególnie przebojowa w tej piosence.
Andrzej widocznie miał coś takiego, ten bunt, bo praktycznie no, słowa na pierwszej płycie to jest koncept album.
Tak, tak. No. Tak.
Można tak powiedzieć, patrz. Myślę, że 90% założenia chłopaków, którzy zajmują się graniem, to jest to, żeby wyjść na scenę i podobać się panienkom.
Muzyka ma być rozrywką.
No, przynajmniej <laughs> ja tak coś takiego miałem i myślę, że większość tak ma.
Tak, no przede wszystkim jest to rozrywka.
A później dochodzą te inne rzeczy.
To jest przede wszystkim rozrywka, ma to ludziom dać zabawę, jak daje też przemyślenie jakieś, okej, głębsze. Natomiast głównym przesłaniem grania w zespołach jest dostarczenie ludziom rozrywki. Wiesz, także tak wiem, że jest wielu muzyków, którzy właśnie próbują się kreować na takich, którzy, wiesz, obalali system i go obalili. My absolutnie tutaj nie próbujemy się do tego grona dołączać, aczkolwiek cieszymy się,
To wyszło tak mimochodem, ta piosenka.
że Andrzej Sobczak na naszej drodze stanął. Właśnie, to jest to, co ja chcę powiedzieć. To staje się mimochodem. Nie jest to główny cel robienia zespołu.
Na pewno po połączeniu tekstu z muzyką i po zaprezentowaniu wielu ludziom już padły wtedy takie słowa, że to jest naprawdę ważna piosenka i że to będzie, nie że to będzie wielka piosenka w sensie tego tekstu ważności, tylko że to jest świetny utwór. Takie były.
No dobrze, dla mnie to jest mimo wszystko swego rodzaju hymn i aktualny do dzisiaj.
Teraz my wiemy, no nie, ja bym to nawet jeszcze sprecyzował, że ten hymn jest bardziej aktualny teraz niż wtedy. Ja to powtarzam wielokrotnie, że my wtedy wiedzieliśmy, gdzie mamy wroga.
A teraz włączasz telewizor i słyszysz ten wróg, tamten, tamten, tamten. No po prostu tysiące wrogów masz. Młodzież jest zagubiona.
Powiedziałeś, że kiedyś grałeś, żeby podobać się panienkom, dobrze się bawić, a jak to jest dzisiaj po 34 <laughs> latach?
No niestety, nie wiem, czy z zażenowaniem, czy nie, musimy stwierdzić, że mamy, mówiąc bardzo tak kolokwialnie i po młodzieżowemu, większe branie teraz <laughs> niż te 20 parę lat temu. Naprawdę, to co się dzieje na koncertach, to jesteśmy, czasami musimy uciekać po prostu, bo no, wbijają się w nas coraz młodsze dziewczyny. No, a ponieważ jesteśmy rozsądnymi facetami, więc musimy ukrywać się. Jest dobrze, <laughs> jest bardzo dobrze, nawet bym powiedział.
Dzisiaj będziecie gwiazdą szczególnej imprezy, bo to jest przegląd kapel rockowych. Będziesz jednym z jurorów, będziesz oceniał młodzież. Co będziesz brał pod uwagę w ocenie?
Wiesz co, ja jestem takim zawsze wyrzutkiem wśród tych jurorów, bo ja nigdy nie bawię się w tak zwane bardzo mocne szczegóły. Ja patrzę na to, czy mi się to podoba, czy nie, czy mnie to chwyta za serce, czy nie i dla mnie to jest najważniejsze kryterium. Oczywiście no, muszą umieć grać, to wszystko musi mieć, wiesz, ręce i nogi, ale generalnie musi to zrobić na mnie jakieś wrażenie i to nie ma znaczenia, czy to
A ty, nazwa zespołu Woda z kibla robi na tobie wrażenie?
wiesz co, no zobaczymy, co oni zagrają. No. Nazwa jak nazwa, no każdy ma jakąś nazwę. My się nazywamy Turbo, ktoś Woda z kibla, ktoś
Już 20 lat temu już grał zespół Kamień od Ogórków, więc nas już nie zdziwi.
Zielone Żabki albo Nauka o gównie, takie były.
Nas nie zdziwi żadna nazwa. A Wojtek jest uczciwym jurorem, zawsze nagradza najgrubszą kopertę. Także nigdy nie zrobił inaczej.
<laughs> Ale jestem najszczuplejszy.
Wasz menadżer powiedział, że ten koncert będzie wyjątkowy. Czego możemy się w takim... Wasz menadżer mi tak napisał, mam to na piśmie.
Jak każdy dobry menadżer mówi każdemu, że to będzie <laughs> wyjątkowy koncert.
Każdy koncert jest wyjątkowy.
Ja bym chciała usłyszeć piękną balladę rockową, która mnie po prostu rozkłada na łopatki. Nie wiem, czy wiecie o jakim utworze mówię.
Minął dzień, mój kolejny skok w nieznane. Twoja dłoń w ciepłym oceanie moich rąk. Ciepła noc, cicho się przekrada, ludzie śpią. Niby nic wokół się nie dzieje, tylko coś.
Jaki jubileusz będziecie świętować ostatni?
Zapytaj naszego lekarza. <laughs> No nie wiemy, słuchaj, no, nie wiemy, jak długo jeszcze pożyjemy. Mamy nadzieję, że długo, ale
Jak się zakłada zespół, to wszyscy się modlą, żeby z 5 lat wytrzymać, wiesz. A tu się okazuje, że to już 35 zaraz będzie, nie?
35. Będzie w styczniu 35 lat.
Wiesz, więc tym bardziej teraz nie chcemy zakładać, że jeszcze pogramy coś, bo jak się coś zakłada, to wiesz, wszystko idzie później w gruzy, nie? Bogu dzięki na razie zdrowie jest. Popatrzysz sobie na koncert, jeszcze chyba na scenie też nie będzie najgorzej. No ale to wiesz, już na tyle mamy rozsądku w głowie, że wiemy, że to już, jak to śpiewała Budka, piąty bieg, już bliżej niż dalej, wiesz, nie?
Jesteśmy w wieku poborowym, prawda? Także. <clears throat> Znaczy, wiesz co, na pewno nam nie brakuje energii i niejedną młodą kapelę kasujemy tym, co się dzieje na scenie. Bo lubimy no po prostu to, co robimy.
Poza tym, wiesz co, my mamy cały czas taki, wiesz co, młodzieńczy zapał do tego, wiesz. Teoretycznie
To przez te młode dziewczyny, które przychodzą.
bardzo dziękujemy, ale wiesz co, patrząc z pozycji naszego,
On jest 10 lat młodszy.
a wyglądam starzej od ciebie? <laughs>
Nie, ale ja będę miał 60.
Ale patrząc, wiesz, z naszej pozycji ludzi z doświadczeniem, teoretycznie powinniśmy sobie powiedzieć, że to już nie ma sensu teraz, wiesz, nie? A my tym bardziej chcemy, wiesz? Sam nie wiem, na czym to polega, wiesz.
A kto nam zabroni? No kto nam zabroni? No jeżeli przychodzi publiczność,
Jest więcej kłód pod nogi niż kiedyś, wiesz, dla takiej muzyki, jak my gramy, wiesz. No ta muzyka jest totalnie, wiesz, niszczona, nie ma jej w mediach i tak dalej, wiesz. No i Bogu dzięki, wiesz co, jesteśmy jedną z niewielu kapel, która może grać koncerty biletowane też, nie? Więc to nam daje też takiego poweru, że to już się, wiesz, nie gramy na przyczepkę gdzieś, ktoś tam coś załatwił, że dobra, wzięli ich. My możemy sobie robić normalne, tak jak na wiosnę mieliśmy trasy koncertowe i to wszystko się zgadza, wiesz, nie? I ja na przykład, wiesz, tym bardziej cenię ten czas teraz, bo to jest czas, wiesz, jak człowiek, który wie, że ma raka. Wiesz, ci ludzie podobno tym bardziej sobie te każdy dzień, który przeżywają, chłoną i my też wiemy, <clears throat> że mamy tego tak zwanego raka w sensie metryki kapeli i tak dalej, więc tym bardziej się cieszymy każdym koncertem, który gramy, wiesz. I może to jest ta nasza siła, że jeszcze się udaje.
wiesz, poza tym to, co Bogusz powiedział, na nasze koncerty przychodzą ludzie na koncerty biletowane i to naprawdę wcale nie takie najmniejsze ilości. No wiadomo, że sytuacja jest taka w kraju, a nie inna i troszeczkę jest mniej tego, ale generalnie jest bardzo dobrze. Pomimo, że nas nie zapraszają w ogóle na żadne festiwale w Polsce. My jesteśmy Ja się tak nieraz zastanawiałem, wiesz, słucham tu festiwal, tam, wszystkie zespoły grają, my jesteśmy totalnie ignorowani, totalnie. Staraliśmy się, wiesz, wielokrotnie zagrać na przykład na Woodstocku Owsiaka.
W Jarocinie, nie?
Podchodziliśmy do żenujących, słuchaj, sytuacji, gdzie stawaliśmy do konkursu. Przez 5 lat stawaliśmy do konkursu, żeby wystąpić na Woodstock. Wysyłaliśmy te nasze płyty, bo tak powiedzieli, że mamy to robić.
Płyty,
No i w końcu powiedziałem, pierdolę, nie będę wstawał do żadnego konkursu. Nie chce nas Owsiak, to nie będziemy. My jako zespół Turbo, witajcie, bardzo was wszystkich, o tu do kamery, bardzo was wszystkich pozdrawiamy. I ponieważ mamy swój wiek, więc zobaczymy tak, portal lca.pl.